Witajcie ponownie w Gironie. Po intensywnym spacerze szlakiem Gry o Tron i odkryciu magii świątecznego jarmarku, dziś zapraszam Was do miejsca o głębokiej historii i niezwykłej architekturze, Bazyliki Sant Feliu. Ten imponujący gotycki kościół z jego charakterystyczną dzwonnicą widoczną z wielu punktów miasta to prawdziwy klejnot Girony. W jego wnętrzu poczuć można wieki wiary i sztuki, a jego historia sięga czasów wczesnego chrześcijaństwa. Spacerując nawami, podziwiając detale i wsłuchując się w ciszę tego miejsca, łatwo zrozumieć jego znaczenie dla miasta. Ale Girona to miasto, które ceni sobie wygodę zwiedzania i oferuje coś specjalnego dla każdego, kto chce dogłębnie poznać jej skarby. Zamiast kupować bilety do każdego miejsca osobno, możecie skorzystać z jednego wspólnego biletu, który otwiera drzwi do trzech najważniejszych atrakcji historycznych. Mowa tu o tak zwanym bilecie Episcopal Girona. Ten wygodny bilet obejmuje wstęp do monumentalnej katedry Najświętszej Marii Panny, serca diecezji Girona i ikonicznej lokacji z Gry o Tron. Właśnie do Bazyliki Sant Feliu, z jej bogatą historią i niepowtarzalnym wnętrzem oraz do Muzeum Sztuki w Gironie, które mieści się w dawnym pałacu episkopalnym tuż obok katedry i oferuje fascynującą podróż przez katalońską sztukę. Co ważne, ten bilet oferuje elastyczność. Jest on zazwyczaj ważny przez czterdzieści osiem godzin od pierwszego użycia, co oznacza,